Cześć, nazywam się Beata i tworzę dla Was dużo filmów na temat pasteli olejnych. I będzie mi miło, jeżeli polubisz ten odcinek oraz zasubskrybujesz mój kanał. A dzisiaj przychodzę do Was z krótką historią na temat pasteli olejnych. Jeżeli nie wiesz bądź nie wiedziałaś, kiedy powstały pierwsze pastele olejne, to zapraszam Cię do oglądania całego odcinka. Już ponad dwa tysiące lat temu pojawiły się pierwsze wzmianki, że ludzie łączyli woski i oleje z pigmentami, formując je w kształt pałeczek. Natomiast pastele olejne, które znamy obecnie, to jest tak naprawdę bardzo młode medium, gdyż powstało ono na początku dwudziestego wieku, a wszystko się zaczęło w Japonii. Historia pasteli olejnych rozpoczyna się w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku, kiedy to japoński artysta Kanae Yamamoto pragnął opracować nowe medium, które byłoby połączeniem miękkich kredek woskowych z żywymi kolorami pasteli suchych. Następnie we współpracy z japońskimi nauczycielami o, przez kolejne lata opracował, udoskonalał recepturę pasteli olejnych. I dzięki ich współpracy w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku również w Japonii, w Osace, marka Sakura wprowadza na skalę przemysłową pierwsze pastele olejne pod nazwą Cray-Pas. Miały być one oczywiście zamiennikiem pasteli suchych dedykowane dla małych artystów. Co najważniejsze, nadal są one dostępne na rynku. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku na rynku europejskim pojawiają się pierwsze pastele olejne pod nazwą Panda. Zostały one wyprodukowane przez markę Royal Talens z Holandii. Pastele te nadal są w sprzedaży i również są dedykowane dla małych artystów. Taka ciekawostka, że również ta marka w swoim asortymencie posiada również pastele artystyczne z serii Van Gogh, które oferują aż o sześćdziesiąt kolorów. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku we Francji Sennelier wprowadza na rynek pastele olejne pod tą samą nazwą. Zostały one wytworzone na prośbę Pablo Picasso, gdyż chciał uzyskać produkt o wysokiej jakości pigmentów, w miękkich pałeczkach, które mógłby wykorzystywać na drewnie, szkle, papierze, płótnie oraz ceramice. Pastele nadal są dostępne aż w stu dwudziestu kolorach. Kolejna marka postanowiła wprowadzić pastele artystyczne i w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, tym razem szwajcarska firma Caran d'Ache, wprowadza pastele olejne Neopastel w dziewięćdziesięciu sześciu kolorach, włącznie ze swoimi dwoma odpowiednikami w postaci woskowych kredek Neocolor oraz wodorozpuszczalnych pasteli. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku tym razem wchodzi na rynek amerykański firma Holbein, która wprowadza czterdzieści pięć kolorów, a następnie pastele olejne są dostępne aż w dwustu dwudziestu pięciu kolorach. Co ciekawe, to są pierwsze pastele olejne, które wystąpiły bez tej papierkowej otoczki. Obecnie na rynku można znaleźć ogromną ilość pasteli olejnych, nie tylko dedykowanych dla dzieci, początkujących artystów oraz dla profesjonalistów. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie tego krótkiego filmiku. Bibliografię również zamieszczam w filmie do tego odcinka i zapraszam Was na kolejny odcinek. Pozdrawiam, pa pa!